I na jednej z takich lekcji, to było w 1943 roku, kiedy rozstrzeliwali na ulicach zakładników i kazali ludności Warszawy patrzeć. Ale czasem tak, że trzeba było stać i widzieć to, a czasem nie pozwolili podejść do okna, bo się bali zamachu. Tylko ostrzegali, że ktokolwiek podejdzie do okna przy tej ulicy, gdzie rozstrzeliwali, to zostanie zabity. I właśnie tam wtedy oni przez megafon ogłaszali, że ktokolwiek podejdzie do okna, zostanie zastrzelony. A to była lekcja historii. I pani profesor starała się nas jakoś pocieszać, starała się opanować, bośmy płakali i modlili się na zmianę przy każdej salwie. A ja bardzo się o nią bałam. Nie bałam się o nas, tylko o nią, bo wiedziałam, że ją zabiją. Była w legionach. Wiedzieli o niej więcej, bo pisała też. I kiedy skończyła się ta nasza gehenna, że przestali rozstrzeliwać, a zaczęli o 8:30, a skończyli o prawie 12:30. Jak wyszłam z tej lekcji i zobaczyłam przy jezdni na chodniku krew i strzępy ciał, które zmiatali do rynsztoka, polewając wodą, posypując trocinami, wpadłam w taką rozpacz i w taki gniew, że postanowiłam przestać się uczyć, tylko nauczyć się strzelać dobrze i rzucać granatem.